Shazam to jedna z najpotężniejszych postaci w uniwersum D C Comics. Jego siły wywodzą się z magii, co automatycznie czyni go groźnym przeciwnikiem dla większości bohaterów i złoczyńców, zwłaszcza tych odpornych na fizyczne ataki, lecz wrażliwych na czynniki nadnaturalne. Wypowiadając magiczne słowo Shazam, bohater przyzywa moc sześciu legendarnych postaci: Salomona, Herkulesa, Atlasa, Zeusa, Achillesa i Merkurego. Z każdej czerpie unikalne właściwości, tworząc kombinację, której dorównuje jedynie garstka istot w całym multiversum. Z góry dziękuję Wam za każdą łapkę i komentarz zostawiony pod tym filmem, ponieważ pomaga to w rozwoju kanału. Z mądrości Salomona płynie umiejętność strategicznego myślenia, zdolność rozwiązywania zagadek i niemal nadludzka intuicja. To ona pozwala Shazamowi działać nie tylko brutalnie, ale celnie. Siła Herkulesa daje mu fizyczną potęgę równą, a nierzadko większą niż ta, którą dysponują Kryptończycy. Może powstrzymać lecący meteoryt, zniszczyć pancernik jednym ciosem, a jego uderzenia mogą wywołać fale uderzeniowe o kontynentalnej skali rażenia. Odporność Atlasa czyni go niemal niepokonanym. Przetrwał eksplozje nuklearne, upadki z orbity, ataki magiczne i energetyczne. Pioruny Zeusa to nie tylko środek transportu i przemiany, to broń. Potrafi nimi siać zniszczenie na ogromną skalę, unicestwiając nawet magicznie zabezpieczone cele. Odwaga Achillesa sprawia, że nie zna strachu, a jego wola jest niepodatna na kontrolę umysłu, iluzję czy telepatię. Merkury daje mu nadświetlną szybkość, umożliwiając nie tylko lot, ale też teleportację między punktami rzeczywistości. Shazam nie jest typowym superbohaterem, nie działa w cieniu ani w blasku reflektorów. Pojawia się tam, gdzie potrzebna jest siła wykraczająca poza to, co znane. W starciach z Czarnym Adamem mierzy się nie tylko z siłą równą własnej, ale także z wolą równie nieustępliwą. Ich pojedynki to zderzenia bogów. Czasem to nie walka, lecz starcie dwóch filozofii. Jeden broni równowagi, drugi ją podważa. Jego rola nie ogranicza się do bitew. Jest magicznym bastionem Ziemi, strażnikiem skały wieczności, kluczowym ogniwem w systemie ochrony świata przed siłami chaosu. Gdy zawodzi nauka, gdy technologia nie sięga dalej, to właśnie Shazam jest ostatnią linią obrony. Podczas międzywymiarowych kryzysów, takich jak wojna Darkseida czy ostateczny kryzys, jego moc odegrała rolę nie do przecenienia. Nie sposób pominąć faktu, że w uniwersum D C Comics istnieje niewielu bohaterów, którzy mogliby stawić czoła Supermanowi. Shazam jest jednym z nich, nie z powodu brutalnej siły, lecz z uwagi na magiczną naturę swojej mocy. Dla Kryptończyków magia to słabość, a Shazam nią właśnie włada, co wielokrotnie pokazał w rywalizacji z Supermanem, który walczył z nim jak równy z równym. W swojej ostatecznej formie walczył z istotami o mocy kosmicznej, wśród których był Spectre, istota ucieleśniająca mściwość bogów, czy też Darkseid, który przed walką z Shazamem przytłoczył swoją potęgą Supermana. Choć nie jest istotą boską w sensie klasycznym, jego siła jest często porównywana do mocy nowych bogów, takich jak Orion czy Wysoki Ojciec. Zdarza się, że to on staje naprzeciw kosmicznym istotom, czego przykładem była walka z całą armią parademonów podczas początkowej fazy inwazji Darkseida.
W świecie pełnym hybryd, mutantów i technologicznych cudów, Shazam pozostaje symbolem mocy pierwotnej, nieokiełznanej, niezależnej i potężnej. Jest czymś więcej niż herosem, jest zaklęciem, które działa natychmiast, kiedy świat go potrzebuje. Jeśli chcielibyście posłuchać o innych potężnych postaciach z tego uniwersum, dajcie mi znać w komentarzu. Tymczasem do usłyszenia, cześć!